Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony The Muffin LPS. Dzisiaj przyszła do nas paczka z pet shopami. W środku znajdują się 3 pet shopy, więc możemy zacząć otwierać. Szczerze, już nie mogłyśmy się doczekać, kiedy możemy otworzyć tą paczkę, bo czekaliśmy, żeby to nagrać. Trochę ciężko było otworzyć tą paczkę, ale w końcu dotarłyśmy do niej. Pierwszym pet shopem jest taki beagle. Tak on wygląda. Jest on oryginalny. Ma on dziurkę. Drugim pet shopem jest taki collie. Tak on wygląda. Również jest on oryginalny. Ma przeźroczystą rurkę, łezki w oczach. Nie ma on znaczka LPS, dlatego że w tej serii nie było jeszcze znaczka. Pet shopy są lekko podbrudzone, ale my je umyjemy i będą w stanie idealnym. I już ostatnim pet shopem jest taki dog niemiecki. Tak on wygląda. Mam nadzieję również, że taka seria Wam się spodoba. Jeżeli chcecie tego więcej, subskrybujcie i zostawcie komentarz. Szczerze, myślałyśmy, że to będą fejki, ponieważ cena nie była za wysoka jak na te pet shopy, a w tym są 2 LPS Pop. 30 zł jak za te pet shopy to jest naprawdę bardzo mało. Jesteśmy bardzo zadowolone z zakupu i myślimy, że następna paczka będzie tak samo udana jak ta.